Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Szanowni Państwo, przybyli stoczniowcy, którzy co roku przychodzą upamiętnić swoich kolegów. Tu, w tym miejscu, w Gdańsku w siedemdziesiątym roku zginęły następujące osoby. Jerzy Matelski, stoczniowiec, lat dwadzieścia siedem. Stefan Mosiewicz, stoczniowiec, lat dwadzieścia dwa. Andrzej Perzyński, stoczniowiec, lat dziewiętnaście. Zwracam uwagę na lata. Jacy to młodzi ludzie. Waldemar Repiński, kierowca sanitariusz, lat dwadzieścia sześć. Żeby zachowywali się w sposób godny, uczciwy, mądry, żeby pamiętali o ludziach. Także o uczniach, o dzieciach, o rodzinach, o emerytach. Bardzo serdecznie dziękujemy kolegom stoczniowcom. Ten pomnik powstał w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Przewodniczącym komitetu był Henryk Lenarciak, wspaniała osoba, która już nie żyje.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.